Czytanki Marianki. Nowa historia. Światło życia. Przed laty w dalekim kraju, w głębokiej dolinie, zawsze okrytej mgłą, wznosiło się miasto Umbra. Wszystko było szare i bezbarwne. Nawet kwiaty miały wyblakły kolor. Jego mieszkańcy nigdy nie widzieli ani lazuru nieba, ani złotego światła słońca. Również księżyc i gwiazdy nie były im znane. Słyszeli o nich ze starych legend, ale nie wierzyli, by mówiły one prawdę. Dzień różnił się od nocy jedynie tym, że było trochę jaśniej. Niebo doliny wydawało się kopułą. Światła domów, szczególnie domów należących do bogatych, rozjaśniały ulice. Tam odbywały się nocne przyjęcia, bardzo wystawne. Nasze światła są o wiele piękniejsze od tak zwanych gwiazd, twierdzili bogacze. W końcu, utrzymywali słynni filozofowie Umbry, jest to najlepszy z możliwych światów. I wszyscy w to wierzyli. Przyzwyczaili się do tego rozumowania i myśleli, że inne światy istniały jedynie w marzeniach poetów i w majakach szaleńców. Starzy ludzie mówili do osób dorosłych: poza naszą doliną nie istnieje absolutnie nic, jedynie rozpacz. A dorośli powtarzali swym dzieciom: wszystko, co istnieje i jest ładne, znajduje się tu, w naszej dolinie. Legendy są przecież wymysłem wyobraźni. Dzieci wierzyły rodzicom i gdy same dorastały, powtarzały to samo swoim dzieciom i wnukom. I tak było przez wieki. Naukowcy biedzili się, wymyślali teorie głoszące, że zbyt silne światło źle wpływa na oczy, a grube chmury, które zalegały nad Umbrą, stanowiły cenną ochronę przed szkodami, jakie promienie słońca mogłyby wyrządzić skórze. To była teoria fantastyczno-naukowa. Dolina była w końcu zupełnie normalna. Politycy myśleli o wzbogaceniu się na tyle, by ludność tego nie zauważała. Handlowcom szczęściło się. Młodzi starali się zabawić, bogaci żyli wystawnie, biedni im zazdrościli.
Poza miastem mieszkał pewien starzec. Trochę ekscentryczny, spędzał on całe dnie na czytaniu starych, pożółkłych ksiąg znalezionych w jakimś magazynie. Gdy ludzie przechodzili przed jego domem, pukali palcem w czoło i mówili: tu mieszka szaleniec. Starzec rzeczywiście był jedynym, który wierzył legendom i utrzymywał, że poza górami istnieje inny świat. Jasny, pełen kolorów, gdzie mieszkańcy są szczęśliwi w inny sposób. Ludzie twierdzili, że jest rzeczywiście szalony i dlatego wypędzili go z miasta przed wielu, wielu laty. Jedynie 13-letni chłopak o dobrym sercu i bystrym wejrzeniu uwierzył słowom starego Amosa. Nazywał się Adam. Był przekonany, że stary Amos ma rację i chciał zrobić coś, by udowodnić to mieszkańcom doliny. Jeżeli istnieje kraj światła, ktoś mógł przecież znaleźć drogę, aby tam dotrzeć. Pewnego wieczoru stary Amos powiedział do Adama: Jestem już zbyt stary, by pójść poza wielkie góry, ale ty, gdy dorośniesz, będziesz mógł wejść aż tam wysoko i poszukać przejścia do ziemi światła, której nikt z nas nigdy nie widział. Pamiętaj jednak, że aby tego dokonać, będziesz musiał być bardzo odważny i silny, aby nikt nie mógł ciebie powstrzymać. Tej nocy Adam nie mógł zasnąć. Myślał: och, jakby to było dobrze, gdyby Amos mógł zobaczyć światło ziemi szczęścia. Postanowił nie czekać i zaraz wyprawić się ku łańcuchowi wielkich gór, które zamykały dolinę, aby poszukać tego tajemniczego przejścia prowadzącego do światła, w którego istnienie wierzył jedynie on, Adam i stary Amos. Przed świtem Adam przygotował węzełek z żywnością i zaczął iść ścieżką prowadzącą do wielkich gór. Było bardzo ciemno, ale Adam ciągle szedł naprzód przed siebie. Słyszał strumyk, który mu szemrał. Nie idź w górę, wszyscy wiedzą, że tam pełno niebezpieczeństw.
Sowa śmiała się z niego. Gdzie chcesz dojść? Poza doliną nic nie istnieje, nie ma nic do zobaczenia. Również wilki wyły. Jeśli pójdziesz dalej, spadniesz w przepaść i umrzesz. Mroźny wiatr świszczał pośród gałęzi. Zatrzymaj się, nikt żywy nie wyszedł na górę. Adamowi drżały nogi ze strachu, ale zaciskał pięści i nadal się wspinał. Łąki i lasy ustąpiły miejsca ostrym i czerwonym głazom. Jakiś niedźwiedź zamruczał. Szaleńcze, wróć, wróć z powrotem. Adam nadal się wspinał, aż musiał zatrzymać się przed gładką ścianą stanowiącą mur nie do pokonania. Sęp, który szybował wysoko, śmiał się szyderczo. Doszedłeś do końcowej stacji, chłopcze. Możesz teraz jedynie pokulać się i rozbić się gdzieś w dole. Adam miał oczy spuchnięte od łez. Jego nogi były poranione i obolałe. Czy naprawdę nic nie można było zrobić? Czy legendy były fałszywe i oszukiwały okrutnie? Stary Amos powiedział mu: musisz być odważny i silny. Adam dumnie uniósł głowę i zaczął badać ogromną ścianę skały. Na pierwszy rzut oka wydawała się doskonale gładka, ale po chwili Adam zauważył małe szparki, chropowatość prawie niewidoczną, więc znów zaczął się wspinać. Teraz było to bardzo trudne. Każdy krok związany był z ogromnym wysiłkiem. Ręce i nogi bolały go i zaczynały krwawić. Ale Adam zaciskał zęby i powoli posuwał się naprzód. Zwiększała się jasność, mgła stawała się coraz rzadsza i bardziej przezroczysta. Nagle zupełnie rozwiała się, gdy Adam dotarł na szczyt góry. W tym samym momencie na horyzoncie zaczęła wyłaniać się czerwona tarcza słoneczna. Jej światło zabarwiło magicznie ziemię zaczarowaną, która rozpościerała się przed pełnymi łez oczyma Adama. Było tak, jak głosiły legendy. Ziemia światła i szczęścia istniała i on odkrył przejście do niej.
Odwróciwszy się, Adam zobaczył obszar niskich chmur, które zawsze pokrywały dolinę. To szare i smutne morze wywołało skurcz serca. Tam przecież żyli jego przyjaciele, tyle zacnych osób, jego rodzice. Szybko podjął decyzję. Wrócę do nich i opowiem o wszystkim. Adam szybko powrócił do miasta, aby zanieść zadziwiającą wiadomość Radzie Starszych. Znalazłem przejście do świata pełnego światła i kolorów z drugiej strony góry, powiedział im. To niemożliwe. Nasza dolina jest jedynym istniejącym światem. Jak sądzisz, kim ty jesteś, że ośmielasz się opowiadać nam taką bajkę? Ktoś powiedział: Adam oszalał, tak jak stary Amos, i wszyscy wybuchnęli śmiechem. Adam rozgniewał się. Również i wy możecie odkryć ziemię słońca i szczęścia. Zobaczycie niebo niebieskie, barwne ptaki, motyle kolorowe. Ja mogę pokazać wam drogę. Musicie tylko wykazać trochę wytrwałości i odwagi. Proszę, natychmiast zaprzestań rozpowszechniania takich szaleństw pomiędzy ludźmi. Zrozumiałeś? Zagroził mu przewodniczący rady. A teraz idź do szkoły, bo my musimy zajmować się poważnymi sprawami. Ani mi się śni, oświadczył Adam. Teraz zobaczycie, że wszystko się zmieni. Odwrócił się i szybko wyszedł. Kilka godzin później całe miasto mówiło o wyprawie Adama. Większość nie wierzyła mu zupełnie. Wszyscy chłopcy opowiadają bajki, aby zwrócić na siebie uwagę, mówiono. Niektórzy powątpiewali, ale najlepsi przyjaciele Adama uwierzyli mu. Tego wieczoru, gdy Adam powtórnie wyruszył w drogę, przyjaciele poszli za nim. Było ich tylko 12, ale Adam był bardzo szczęśliwy. Zobaczycie, ile cudów po drugiej stronie, powtarzał. To nie spodobało się Radzie Starszych. Postanowili wysłać straże, by przyprowadziły Adama i jego przyjaciół do domu. Po dobroci czy siłą musicie zakończyć tę historię. Zarazę należy zwalczać przy pierwszych objawach. Adam i jego przyjaciele wędrowali szybko. Adam doskonale pamiętał drogę. Gdy ktoś ustawał ze zmęczenia, on go zachęcał. Gdy dotarli do ogromnej, skalistej ściany, prawie wszyscy przeżyli lęk i załamanie. Ale oczekiwała ich niespodzianka.
Na szarej skale wiele czerwonych punkcików świecących jak rubiny znaczyło przejście. Były to krople krwi, które wypłynęły z rąk i nóg Adama w czasie pierwszego przejścia. Chłopcy zaczęli się wspinać i w miarę jak posuwali się do przodu, coraz większe szczęście napełniało ich serca. Cierpki głos przerwał ich wesołe rozmowy. Zejdźcie natychmiast i wszyscy powróćcie do domu. Dotarły tu także straże wysłane przez Radę Starszych. A kuku, odpowiedzieli chłopcy, złapcie nas! I jeszcze szybciej posuwali się do góry. Jedynie Adam zranił się i straże zbliżyły się do niego. Chodźcie i wy, zobaczycie, jak tam jest cudownie. Ale jeden ze strażników złapał go. Zwiążcie go, wydał rozkaz. I w tym momencie wydarzyła się rzecz nadzwyczajna. Ciało Adama stało się przezroczyste i jaśniejące, tak, że oślepiło straże, a potem znikło. Tam, gdzie opierała się jego stopa, ze skały wytrysnęła czysta woda. Struga wody przekształciła się szybko w strumyk, a potem w rzeczkę, która otworzyła drogę do doliny. Wyraźnie dał się słyszeć głos Adama. Nikt, ale to nikt nie potrafi zatrzymać tej wody. Dotrze do miasta i płynąć będzie na wieki. A wszyscy, którzy pić ją będą, zapragną odnaleźć przejście, które prowadzi do ziemi światła i szczęścia. Szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a wam otworzą.